Poziom trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty, znany jako Neonowy Raj, jest czterysetnym poziomem Backrooms, a także najważniejszą, bezpieczną przystanią. Poziom jest podzielony na trzy główne obszary. Hotel Rosatin. Pierwszy obszar poziomu, Hotel Rosatin, to duża przestrzeń obejmująca czterysta pięter, z których każde zawiera tysiąc pokoi. Poziom jest podzielony na dwa różne obszary, z których pierwszy to kultowy różowy budynek, a drugi to rozległa płaszczyzna jednolitych różowych chmur. W obu sekcjach panuje komfortowa temperatura około dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. Wszelkie uszkodzenia poziomu zostaną następnie wyleczone. Czas potrzebny na wyleczenie zależy od stopnia uszkodzenia. Na przykład niewielkie uszkodzenie poziomu zostaną natychmiast wyleczone, podczas gdy wyleczenie dużej części uszkodzeń zajmie do trzech miesięcy. Hotel Rosatin jest pierwszym obszarem, który na, zwykle napotka się na poziomie, a zatem jest domem dla największej populacji ludzkiej. Gdy ktoś wejdzie do hotelu, znajdzie się w lobby, przestronnym pomieszczeniu zajmującym całe pierwsze piętro. Ma strukturę podobną do normalnego lobby hotelowego Front Rooms z obszarem zameldowania w centrum z meblami. W szczególności krzesłami i stołami, choć kanapy są obecne w niektórych obszarach oraz windami, klatkami schodowymi wzdłuż ścian prowadzących w górę. Wzdłuż jednej ze ścian znajdują się duże obrotowe drzwi z jasnym, białym światłem za nimi. Przejście przez nie przeniesiecie na poziom, na którym znajdował się przed wejściem na poziom trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty. Co ciekawe, za stanowiskiem odprawy nie ma żadnej istoty. Za miejscem, w którym normalnie znajdował się recepcjonista, znajduje się długi wyświetlacz kluczy na kołkach, z których każdy ma wytłoczony numer w świecącym różowym tekście. Każdy klucz odblokowuje jeden z pokoi na piętrach hotelu, zapewniając wędrowcom miejsce na nocleg podczas ich pobytu na poziomie. Podłogi na lobby przypominają te, które można znaleźć w hotelach Hilton lub Holiday Inn z kilkoma kluczowymi różnicami. Wszystko, korytarze, pokoje, a nawet szafy, ma jasny, neonowy motyw i kolor stworzony przez farbę na ścianach i światła na suficie. Choć wąskie korytarze można by uznać za graniczne, o dziwo nie odzwierciedlają tego, a zamiast tego czują się zachęcająco i pocieszająco. Same pokoje hotelowe są różne, niektóre to duże apartamenty zawierające absolutnie wszystko, co można znaleźć w przeciętnym domu, podczas gdy inne to małe sypialnie. Układ pokoi nie ma wyraźnego wzoru. Jednak w każdym pokoju znajduje się niewielka kolekcja jedzenia i napojów, często są to przekąski lub woda butelkowana, które są nieregularnie uzupełniane przez nieznaną osobę, podmiot, coś. Co ciekawe, niektóre pokoje mają wyraźny motyw lub godne uwagi cechy, z których wiele jest w jakiś sposób połączonych z innymi poziomami Backrooms. Istnieje pokój minus jeden, mimo że nie ma innych pokoi z ujemną numeracją. Pokój jest całkowicie czarny, choć wszystkie obiekty mają neonowo-zielony kontur. Nie ma pokoju zero. Pokój czterysta dwadzieścia jest ponumerowany jako pokój czterysta dziewiętnaście plus jeden.
Nie ma pokoju sześćset sześćdziesiąt sześć. Pokój dziewięćset siedemdziesiąt cztery ma kilka pływających obiektów. Pokój sześćset dziewięćdziesiąt pięć zawiera duży basen z regulowaną temperaturą oraz obraz upadłego anioła. Pokój dziewięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery zawiera znaczną ilość szklanych naczyń w kolorze głębokiego fotelu. W pokoju osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta znajduje się kilka elementów przypominających ceramikę ze starożytnej Grecji i Rzymu. Pokój trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli ostatni pokój, ma na ścianie kilka map Front Rooms. Układ pięter jako całość jest uporządkowany, z korytarzami spotkającymi się pod kątem prostym i windami, klatkami schodowymi w naturalnych, łatwych do znalezienia lokalizacjach. Automaty sprzedające fontanny z wodą, krzesła i stoły można znaleźć na całym piętrze, umieszczone w taki sposób, aby nie blokowały korytarzy. Filary można również znaleźć na niektórych szerszych korytarzach, choć wydają się nie służyć żadnemu celowi strukturalnemu, wstrzymują się tu przed osiągnięciem sufitu, a zamiast tego są używane do wyświetlenia plakatów przedstawiających zdjęcia poziomu wraz z krótkim oświadczeniem lub wierszem na jego temat. Na sufitach można znaleźć wiele znaków exit, ale nie służą one żadnemu celowi. Głośniki odtwarzają kojące piosenki, które dają poczucie spokoju i nostalgii. Sama piosenka nigdy nie jest odtwarzana dwa razy. W całym hotelu rozrzucone są pokoje specjalne, często będące basenami, spiżarniami, siłowniami i małym centrum handlowym. Płaszczyzna chmur. Hotel Rosatin wydaje się unosić w przypuszczalnie nieskończonej płaszczyźnie bladoróżowych chmur bez widocznego wsparcia. Same chmury są solidne, umożliwiając ludziom chodzenie po nich i stanowią miejsce do unikalnego gatunku roślin określanego przez mieszkańców hotelu jako drzewa chmurowe. Produkują one anomalny owoc przypominający jabłko, mniej więcej raz na miesiąc, który po zjedzeniu sprawia, że czujemy się szczęśliwi i pewni siebie, choć efekty znikają po pięciu do siedmiu godzinach. Po usunięciu z drzewa owoc gnije w ciągu około dwóch tygodni, podobnie jak większość owoców Front Rooms. Podróżowanie na szczycie chmur nie jest zalecane ze względu na ryzyko zejścia w niebo lub nieudanego przeskoczenia z chmury na chmurę, co prawdopodobnie spowoduje upadek na zawsze. Od tego czasu zostało to obalone. Upadek z chmur spowoduje, że spadniemy z powrotem z góry, chociaż nie jest to szczególnie niebezpieczne, ponieważ nie jest to długi upadek, możesz nadal doznać łagodnych obrażeń, takich jak siniaki. Symbolika. Różowy kolor miłości. Poziom pokazuje swoją miłość do wędrowców, zapewniając jedzenie, wodę do picia oraz miejsce bezpieczeństwa i odpoczynku. Zarówno różowy, jak i miłość kojarzą się ze szczęściem, które hotel Rosatin chce dać wszystkim wędrowcom, którzy znajdują się na jego drodze. Niestety niewiele osób może dostać się do hotelu, co wiąże się z inną emocją, którą wpływa różowy kolor – nieśmiałością. Wiadomo, że kolor różowy ma spokojny wpływ na tych, którzy patrzą na niego przez chwilę, sprawiając, że wędrowcy chcą pozostać w hotelu. Nie ma wpływu na zdrowie psychiczne, a efekt nie sprawia, że wędrowcy chcą tu zostać na stałe. Stale sprawia, że wędrowcy czują się spokojni i zrelaksowani w hotelu.
Błękit rozprzestrzeniający się po pokojach hotelu symbolizuje stabilność, choć rzadko można go znaleźć w minimalnym piekle zwanym backrooms. Tutaj występuje w niezwykłych ilościach, można tu odpocząć tygodniami bez obawy, że zostanie się zjedzonym lub że śmiertelny wróg głodu podniesie swój brzydki łeb. Chociaż w końcu może zabraknąć tu jedzenia, jest to raczej rzadkie. Neonowy fiolet łączy się również z królewskością na tym poziomie. Ty, a nie przy, przy, przypadek lub istota, jesteś królem lub królową. Poziom zapewnia ci wszystko, co miałeś w front rooms: jedzenie, wodę, schronienie, a przede wszystkim spokój. Zaczynasz odchodzić, możesz niemal poczuć, jak powietrze staje się coraz bardziej wilgotne. Neonowe natatorium. Ma wygląd pozornie bezkresnego kompleksu składającego się z ogromnych, błyszczących fioletowych sal basenowych. Większość obiektów na tym poziomie, takich jak automaty sprzedające latarnie, krzesła i tak dalej, ma futurystyczną tematykę z czarnym jak smoła kolorem podstawowym i neonowo-fioletowymi konturami. Znajduje się tu wiele przydatnych przedmiotów, wśród których warto wymienić wodę migdałową, miksturę, galaretkę z ćmy. Wiadomo, że te produkty tracą ważność, więc najlepiej sprawdzać datę ważności przed spożyciem. Okna można znaleźć zazwyczaj w pobliżu basenów. Patrząc przez te okna, można zobaczyć czarną lub ciemnofioletową pustkę z gwiazdami, które świecą fioletowym lub różowym światłem. Nie ustalono, czy jest to pustka, czy nie, ale sugerowałoby to, że sam kompleks unosi się we wspomnianej pustce. Nie było żadnych prób dotarcia tam z powodu ogólnego braku motywacji i tego, jak trudno jest wejść na poziom, aby wykonać taki projekt. Strefy. Na obszarze znajdują się trzy różne rodzaje stref. Baseny. Są najczęstszym rodzajem stref występujących w neonatatorium. Często osiągają setki metrów szerokości i długości lub średnicy, jeśli są okrągłe. Jednak ich głębokość nigdy nie przekracza dwóch metrów, zwykle jest to około jednego metra. Ponadto wody rzadko zawierają jakąkolwiek substancję inne niż sama woda i są znane z automatycznego odprowadzania zebranych odpadów, takich jak mocz, kał, a nawet napoje. Wiadomo, że woda zawiera substancję chemiczną, która wywołuje poczucie komfortu u większości żywych istot, które do niej wchodzą, w tym ludzi. Uważa się, że ta sama substancja chemiczna znajduje się w wodach poziomu trzydzieści siedem kropka siedem. Prysznice. Znajdują się zazwyczaj dalej od centrum, składają się z małych pomieszczeń z dużymi głowicami prysznicowymi wystającymi ze ścian i są w stanie pomieścić około dwóch osób jednocześnie. Gdy wędrowiec znajdzie się w zasięgu głowicy prysznica, głowica będzie automatycznie dozować wodę w ogólnym kierunku wędrowca, dopóki nie znajdzie się on poza zasięgiem. Poczekalnie. Leżaki znajdują się zazwyczaj obok basenu, składają się z krzeseł, stolików, automatów i barów z przekąskami. Podobnie jak w hotelu Rosatin, bary z przekąskami są całkowicie pozbawione jednostek. Załączone informacje. Odzyskana notatka. Niebo na zapleczu.
Zawsze lubiłem baseny. Nie wiem do końca dlaczego, po prostu relaks. Brak konieczności martwienia się o cokolwiek i uspokajające uczucie to trochę jak ucieczka od rzeczywistości. Kiedy odkryłem poziom trzydziesty siódmy, pomyślałem, że żaden inny poziom basenu nie może się z nim równać. Poziom był po prostu idealny, samotność, uspokajające uczucie i ucieczka od rzeczywistości. Dosłownie. Wszystko to zmieniło się, gdy wędrowałem po niekończących się basenach poziomu trzydziestego siódmego. Z jakiegoś powodu losowo zacząłem zapadać się w podłogę. Wołam o pomoc, bez odpowiedzi, nadal zapadam się w białą ceramiczną podłogę, aż niechcący noklipowałem się na ten poziom. Spojrzenie w moich oczach, gdy po raz pierwszy zobaczyłem ten tajemniczy poziom, nie były w stanie tego opisać. Architektura, duże baseny i relaks. Jestem zafascynowana. To miejsce wydaje się mieć wiele cech podobnych do innych neonowych poziomów, na których byłam, choć ten wydaje się być bezpieczniejszy i bardziej wyluzowany. Pamiętam, że o tym poziomie wspomniano w legendach. Na początku w to nie wierzyłam, ale chyba się myliłam. On rzeczywiście istnieje, choć wydaje się być snem. Zauważyłam, że wędrowcy i byty założyli tu społeczności i bazy. Wędrowców tutaj nie widziałam od lat, muszę naprawdę nie chcieć opuszczać tego poziomu, nie winię ich. W zasadzie raj, a ja miałam szczęście, że przypadkowo się do niego dostałam. Nic dziwnego, że wielu wędrowców szuka tego poziomu. Teraz tak o tym myślę, mogłabym zamieszkać w tym poziomie. To prawie raj na zapleczu, darmowe jedzenie, niekończące się baseny, nieograniczone zapasy, wędrowcy, z którymi można spędzić czas i brak znaczących zagrożeń. Tym razem, gdy powiem, że żaden inny poziom nie może się z nim równać, nie pomylę się. A jeśli pójdziesz da- jeszcze dalej, natkniesz się na ostateczną rozgrywkę. Ostateczna rozgrywka to pozornie niekończący się salon gier, który wyglądem i układem przypomina większość salonów gier obecnych w Front Rooms, takich jak food court i place zabaw. Składa się z mnóstwa automatów zręcznościowych z wieloma tytułami. Podobnie jak w typowym salonie gier, obszar zewnętrzny reprezentuje parking. Przez okna widać samochody, latarnie uliczne i drzewa. Jednak wytrzymałość okien sprawia, że wejście do tego obszaru jest niezwykle trudne. W rezultacie nigdy nie przeprowadzono eksploracji poza budynkiem. Obecne tu automaty są niezwykle wytrzymałe i odporne na uszkodzenia, choć niektóre z nich mają zauważalne wygięcia i inne drobne ślady zużycia. Aby zagrać w grę, wystarczy włożyć dowolny przedmiot w kształcie monety, ponieważ maszyny mogą przyjmować dowolną walutę lub przedmiot, który pasuje. Zauważono również, że w miarę jeśli wędrowcy inwestują w grę, trwałe negatywne skutki psychiczne backrooms są łagodzone, a wędrowcy opisywali poczucie łatwości i normalności. Społeczności, jednostki, wejścia i wyjścia. Kolonie i placówki. Megakolonia. Jest jedyną kolonią na poziomie. Ze względu na łatwość życia na tym poziomie, tworzenie oddzielnych placówek zostało uznane za bezcelowe. Głównie w hotelu Rosatin, tylko kilkadziesiąt osób w innych obszarach. Wita wszystkich wędrowców. Obecna populacja sto osiemdziesiąt cztery tysiące sto osiemdziesiąt dziewięć. Podmioty. Na poziomie trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym nie ma żadnych istot. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Hotel Rosatin. Można powrócić z poziomu osiemset trzydziestego trzeciego, eksperymentując z komputerami z nowoczesnymi systemami operacyjnymi, choć takie komputery są rzadkością.
Istnieje niewielka szansa, że wędrując po poziomie krytycznym wystarczająco długo, trafisz właśnie tutaj. Podążaj za neonowymi światłami, w tym, który był świadkiem tego wszystkiego, a poszukiwania się skończą. Neonowe natatorium. Wejście do neonowego natatorium na poziomie jest możliwe na każdym poziomie, ale będziesz musiał wykonać zestaw bardzo trudnych zadań. Zadania można znaleźć na niektórych papierach, które można zauważyć podczas wędrówki. Wygodniejszą metodą jest korzystanie z Neon Express. Jest to jedna z najbezpieczniejszych metod wejścia na ten poziom, ale przygotuj się na długą jazdę. Wbrew wszelkim przeciwnościom pomyślnie wskocz do automatu w domenie upadłego anioła, aby tu dotrzeć. Jesteś teraz bezpieczny, chroniony przez neonowy raj. Finałowa Arkadia. W pewnym miejscu na poziomie jedenastym można znaleźć niezwykle rzadką, dużą, niestabilną ścianę w kolorze fioletowym. Przeciśnij się przez nią, aby zostać wysłanym tutaj. Uruchom True End Exe w komputerze The End. Zdobądź dwadzieścia rzutów z rzędu w kręgielni na poziomie czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym. Osiągnięcie progu pięćdziesięciu mil na poziomie minus dwieście pięćdziesiąt spowoduje utratę przytomności, po czym wędrowiec będzie miał dużą szansę na obudzenie się tutaj. Wyjścia. Hotel Rosatin. Majstrowanie przy komputerach w systemie operacyjnym Windows X P może przenieść wędrowca na poziom osiemset trzydzieści trzy. Neonowe natatorium. Znajdź basen ze świecącą zielono-turkusową wodą i zacznij z niego pić, aby zostać wysłanym na poziom trzydziesty siódmy. Wciśnięcie Nokii do automatu zręcznościowego może teleportować cię na poziom krytyczny. Całkowite zanurzenie się w basenie ma bardzo małą szansę na ponowne wynurzenie się w jednym z basenów na poziomie siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. No clipping w niektórych pozycjach doprowadzi się do pustki, jednak po trzech czterech minutach wylądujesz na poziomie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostateczna Arkadia. Przejście przez drzwi z rysunkiem kuli do kręgli zaprowadzi cię na poziom czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Znalezienie starej, zardzewiałej maszyny i skoczenie na nią przeniesie cię na poziom trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć kropka jeden. Uważaj, czego sobie życzysz. I cóż, to było na tyle z kolejnego poziomu Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak w komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału. Oczywiście jest to nieobowiązkowe, a dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.